W ostatniej, trzeciej części instruktażu dotyczącego używania pióra w programie Scratch trzy omówię bloczki od powtarzaj sto do zatrzymaj ten skrypt. W tej chwili zmieniliśmy sobie kierunek wędrowania duszka niedźwiedzia z dziewięćdziesięciu na czterdzieści pięć stopni. Ja z powrotem ustawię na dziewięćdziesiąt stopni i przypomnę, jak to wyglądało. I teraz, co oznacza ta ostatnia część naszego skryptu? Odpowiada ona za zmianę odcienia pisaka i co każde trzy kroczki naszego duszka pisak zmienia odcień o jeden. Dlatego wygląda to tak płynnie. Jeżeli zmieniłabym tą liczbę na na przykład dziesięć, to zobaczcie, co tu się stanie u niedźwiedzia. Jeszcze raz klikniemy oba, żeby porównać. Zobaczcie, ten kontrast się zwiększył między poszczególnymi kolorami. Nie ma takiego płynnego przejścia. Nasze duszki wykonują sto powtórzeń, a odcień zmienia się co trzy kroki. Czyli w sumie nasze duszki wykonują po trzysta kroków. Ja spróbuję teraz pokazać, jak to się zmieni, gdybym na przykład tutaj tą liczbę powtórzeń zmniejszyła dla niedźwiedzia o połowę. Wpisuję pięćdziesiąt. I tutaj jeszcze jedna uwaga. Gdybym wcześniej nie zmieniła sobie tego bloczku, który jest w kategorii kontrola, on znajduje się tutaj, pierwotnie wygląda tak. Zatrzymaj wszystko. Ja zmieniłam z wszystko na tylko ten skrypt. Dlaczego? Ponieważ gdybym dała zatrzymaj wszystko, a tu zmieniła liczbę kroków o połowę, to mój kod, mimo tego, że ma tutaj wpisane powtarzaj sto razy, też zatrzymałby się po pięćdziesięciu powtórzeniach, ponieważ wszystkie skrypty po wykonaniu przez niedźwiedzia pięćdziesięciu kroków, pięćdziesięciu powtórzeń zostałyby zatrzymane. Dlatego ja pokażę, jak to będzie wyglądało. Może tutaj powiększymy sobie rozmiar pisaka, żeby porównać te kolory.
Tutaj u niedźwiedzia się zrobiła dyskoteka i tak jak mówiłam, kot zatrzymał się również po pięćdziesięciu krokach. Ale my chcemy, żeby kot po pięćdziesięciu powtórzeniach, czyli po stu pięćdziesięciu krokach. Ale chcemy, żeby kot przeszedł trzysta kroków, więc zmieniamy skrypt u niedźwiedzia na zatrzymaj tylko ten skrypt konkretny. Teraz te skrypty będą się kończyły w różnych momentach. Klikamy zieloną flagę i widzimy, że kot przeszedł dwa razy dłuższą drogę. Ten bloczek powtarzaj wybrałam z kategorii kontrola. On tworzy swoistą pętlę w programie. Dzięki temu kolor cały czas może się zmieniać. To chyba wszystkie funkcje pióra w programie Scratch trzy na tą chwilę. Mam nadzieję, że film, e, pomoże Wam i rozszerzył Wasze wiadomości na temat używania tej kategorii. Dziękuję bardzo.